Dzisiejszy trening to mega sukces, szczególnie po takiej nocy, o której opowiem Wam zaraz. A w tym momencie zapraszam Was, siebie pod prysznic, a Was na vlogmas numer siedemnaście. Dobra, jesteście gotowi? Mogę czytać?
Tak!
Dobra, no to słuchamy. Pisanie tych wierszy to była żmudna praca, ale wasza radość potwierdza, że popłaca. Bo nie ma w życiu nic piękniejszego, niż patrzeć na radość twoją i jego. A prezenty dzisiaj dla was schowałam za maszyną, którą dom odkurzałam. I żeby nie wessała waszych upominków, biegnijcie szukać, chłopczyku i dziewczynko. Hej kochani, słuchajcie, wybaczcie odgłos klimy, ale właśnie zaczęła mi tutaj grzać i troszkę szumi. O Boże, powiem Wam, że doszłam dzisiaj do wniosku, że jest to od kilku lat najcięższy dla mnie vlogmas. Nie wiem dlaczego i co jest spowodowane tym, ale kiepsko sypiam, kiepsko się czuję, bo nie czuję się za dobrze. Po prostu wszystko się zbiega na to, a to, co dzisiaj się wydarzyło pomiędzy wczoraj a dzisiaj, dlaczego nie przyszłam się z Wami pożegnać? Wiedzieliście, że miałam taki spadek całkowitej energii. Leżałam z zamkniętymi oczami chyba z godzinę, nie zasnęłam. No ale wiadomo, już wieczorem podniosłam się, z dziećmi pogarniałam sprawy. Byłam przekonana, że u Ignasia jest lepiej, więc zrobiliśmy lekcję, już mówię, dobra, i tak wiadomo, że do w piątek nie pójdzie do szkoły, ale będzie miał mniej tam zaległości w weekend. No i co? I e, kalendarze otworzyliśmy, ja sobie z mężem włączyliśmy mm, The Crown, nawet nie znamy tego serialu, więc zaczęliśmy go oglądać i no i tak, było w porządku, było wszystko super. Siedzieliśmy jak nigdy, bo tak się wciągnęliśmy w serial, a skończyliśmy swoją drogą nasz ukochany. Matka, jaki ten serial był cudowny. E, dam Wam, napiszę Wam tutaj, jak, jaka była nazwa, bo ja nigdy nie mogę zapamiętać, jak się nazywał. I miał siedem chyba odcinków i mega żałuję, że tylko siedem odcinków. Był fantastyczny, tak mocno wciągający, że coś niesamowitego. Co poniedziałek był jeden odcinek i już się skończył. No i, i skończył się tak, że chciałabym jeszcze. No więc dlatego stwierdziliśmy, że tak mega popularny jest ten e, o królowej Elżbiecie, że trzeba zacząć go w końcu oglądać, żeby móc też coś więcej o nim powiedzieć. No i się tak wciągnęliśmy, że w sumie do po jedenastej skończyliśmy. Już stwierdziliśmy, że dobra, wystarczy, idziemy spać. Słuchajcie, my do łóżka poszliśmy, mój mąż, nie wiem, dziesięć minut już spał. Ja dzisiaj potrzebuję bardzo dużo makijażu, więc Zaraz, do tego zaraz. Mój mąż zasnął raz, dwa, a ja w ogóle nie mogłam spać. Po godzinie drugiej czułam, że odlatuję, wyłączyłam telewizor, bo oczywiście przy telewizorze siedziałam, wiecie jak to jest, jak się spać nie może, to przyjaciół oglądałam. Wyłączyłam telewizor i miałam wrażenie, że zamknęłam oczy i od razu je podniosłam i się wcale nie myliłam. Gdzieś koło drugiej, tak jak mówię właśnie, czy tam po drugiej już nawet zamknęłam oczy. Ja otwieram oczy, Ignac stoi przy moim łóżku i mówi: mamo, a ja tak jednym okiem patrzę, mamo, bardzo się źle czuję i wymiotuję. I ja od razu oczy, słuchajcie, jak wiecie, pięć złotych, ja patrzę, a on cały, cały obrzygany i taki blady jak trup. Weszłam do niego do pokoju, okazało się, że była druga trzydzieści, o, to trzeba dodać, więc może udało mi się koło pół godziny pospać. Ja wchodzę do niego do pokoju, a on po prostu jakiś dostał konwulsji wcześniej, zanim mnie obudził. Cała pościel w tych wymiocinach, maskotki, które tam leżały, ten rogal, z którym on śpi, taki olbrzymi, wykładzina, jego ubranie, o matko boska. Nawet nie chcę mi się o to opowiadać, bo jest mi po prostu niedobrze. I ja nie mam momentu takiego, jak moje dzieci wymiotują, czy mój mąż, czy cokolwiek się dzieje, że mi jest niedobrze. W ogóle mnie to nie rusza. Ja już tyle rzeczy przeżyłam, samo to, że opiekowałam się już nieżyjącą babcią mojego męża, a tam się działy przeróżne rzeczy, wiecie, jak to u starszego człowieka, już nie kontroluję niczego i różne rzeczy sprzątałam i z różnymi rzeczami miałam do czynienia i toaletę też jej wykonywałam po wszystkich różnych y, sytuacjach, które się wydarzyły i mnie już nic nie rusza, absolutnie. Kiedyś się dziwiłam mojej mamie, która pracowała lata, lata, bo teraz pracuje na okulistyce w szpitalu, ale kiedyś była bardzo długi okres, pracowała w domu pomocy społecznej i właśnie, że ona się tymi starszymi ludźmi zajmuje. Podziwiałam ją za to, jak ona może, że ją na przykład to nie brzydzi. To ja też dorosłam po prostu do tego i absolutnie nie ma w tym nic dla mnie obrzydliwego. I tak samo jak ktoś wymiotuje, w ogóle mnie to nie rusza. A wczoraj ten zapach, te, o, nie mogę mówić aż, aż mnie sprzątając mdliło. Mierzę mu temperaturę, on prawie czterdzieści stopni, rozpalony, dygoczący, słuchajcie, cały. Musiałam go tak, wzięłam go pod prysznic, umył się, przebrał, ja pranie za praniem, trzeba było to ściągać, wywalało się to wszędzie, po prostu masakra. To sprzątanie, ogarnianie tego, co do prania, co do suszenia, segregowanie, wietrzyłam mu w tym czasie pokój, kiedy on się mył. I taki już stres związany z tym, że on się tak czuje. Zbiłam mu temperaturę, wziął tam tabletkę, poczuł się trochę lepiej, że już mógł tą tabletkę łyknąć, nie miał odruchu wymiotnego, więc wziął tabletkę i on się położył, zasnął, po prostu aż chrapał. A ja czwarta piętnaście poszłam do łóżka.
Czwarta piętnaście, tak. Poszłam do łóżka, położyłam się spać, zasnęłam jak kamień. Za dziesięć piąta Łucja wstaje. Mój mąż mówi, ja do niej pójdę. I ja, że już przebudziłam się, znowu miałam tą myśl, nieważne, że mąż poszedł do Łucji, że a może skontrolować, co u Ignasia, jak on się ma, już poszłam na śpiącą mu temperaturę, mierzyłam, nie miał na szczęście. I już koniec spania. Więc to pół godziny wyrwane, a potem jakieś, nie wiem, czterdzieści minut wyrwane. Masakra, wstałam jak zombie, siedziałam w tej kuchni, piłam kawę. Czułam, że już nie zasnę z tych jakby emocji moich wewnętrznych, z tych nerwów, stresu i tego wszystkiego. I mówię, nie, Karola, musisz się po prostu obudzić i zacząć jakoś żyć. I się ubrałam i poszłam potrenować. I naprawdę się poczułam lepiej, ale psychicznie nie jest wcale lepiej. Ignacy ma w tym momencie prawie trzydzieści osiem, kreseczki brakuje do trzydziestu ośmiu stopni. A dzisiaj e, jestem umówiona z moją mamą, e, bo miał być albo mąż w niedzielę, albo dzisiaj z moją mamą i jedziemy na jarmark bożonarodzeniowy, pojeździć na łyżwach, coś o czym Ignacy marzył. I słuchajcie, gadam z Ignaciem rano i mówię, kurczę, no odwołam to, a mój syn tak duży, tak mądry, tak rozsądny, naprawdę ja podziwiam tego człowieka małego, dziesięcioletniego. Mówi, mamo, no ale co będziesz rezygnować, przecież jarmark jest tylko do jutra. Jedź z Łucją, ja posiedzę w domu. No i Ignacy zostaje pod opieką taty, który będzie między pracą a, mm, a pracą, a Ignacym. A ja zabieram Łucję na jarmark, jedziemy z moją mamą. Najpierw idziemy do rodziców moich, bo muszę mojemu tacie pomóc. Miałam mu w tamten weekend pomóc, a że chorowałam ja i moja Łucja, to nie mogłam, więc on też czeka na mnie. Nowy telefon kupił, nie potrafi go uruchomić. Wiecie jak to jest, no muszę po prostu tacie pomóc. Więc najpierw w tym pomogę, a potem jedziemy z moją mamą. Oni jeszcze nic nie wiedzą, że Ignacy się tak czuje, czekają na dwójkę wnuków. No masakra, powiem Wam. I robię dzisiaj tapetę mega, żeby jakoś mm, poudawać, że jest okej, a nie jest wcale okej, ani psychicznie, ani fizycznie, ale na pewno mam zamiar dla mojej córki się dobrze bawić, ponagrywać dla Was jakieś ładne materiały, spędzić czas z mamą. Wiem, że Ignacy zostaje też w dobrych rękach, bo nie jest sam, ma tutaj tatę, wiecie o co chodzi. I, i nie wymiotuje, nie ma już w ogóle, jakby w tej, tą nocą się oczyścił, jest tylko taki słaby. Leży teraz właśnie w salonie, słodycze dostali, ale od razu schował. Ja mówię, tak Ignacy, dzisiaj dieta, sucha bułeczka, chrupki kukurydziane, bananek co najwyżej. No po prostu masakra, powiem Wam. Sorry, że tak zaczynam ten, ten film, ale wczoraj tak beznadziejnie kończyłam, dzisiaj tak beznadziejnie zaczynam. Naprawdę ciężki jest ten vlogmas. No słuchajcie, już były moja rewolucja żołądkowa, Łucji, niespanie po nocach, teraz Ignacy, kolejny weekend i tu Ignacy. Myślałam, że ten weekend jakoś będzie troszkę inny niż ten zeszły.
No masakra, po prostu nic mi się nie chce. A, no ale spinam dupę i działam. No po prostu spinam dupę i działam. Tak jak potrafię spiąć dupę i pójść na trening, co nie jest łatwe, tak spinam tyłek i jadę nagrywać e, świąteczne widoki. Jadę się w ogóle i idę się spotkać z moimi rodzicami, bo już też się z nimi nie widzę. To też mnie wpędza w takie, wiecie, jak ich tydzień nie widzę, to czuję taka się beznadziejna córka, która, wiecie, olała. W sumie dzwonię do tej mojej mamy, się nigdy dodzwonić nie mogę, bo ona teraz tak pracuje na tej okulistyce, że jednego dnia kończy tak, drugiego srak i nigdy nie wiem, czy w odpowiednim momencie dzwonię. Ona do mnie odzwania, ja nie mogę odebrać. I po prostu, wiecie, przychodzi ten piątek, wreszcie udaje nam się przez ten telefon pogadać, umawiamy się na weekend i zawsze coś cholera jasna wyjdzie nie tak. Więc dzisiaj, no nie, nie mogę odpuścić, po prostu nie mogę, no. Nie miejcie mnie za wyrodną matkę, ale mm, Ignacy, tak jak mówię, jakby jeszcze miał tutaj faktycznie jakieś wymioty i coś by się dzisiaj jeszcze działo, powtarzało, to bym pewnie myślała inaczej. Ale że jest jak jest i ma tatę, tak jak mówiłam, w każdej chwili może zamknąć sklep i tutaj być z nim, to, to go po prostu zostawiam, no. Łucja, wiecie, tylko kiedy i kiedy, kiedy pojedziemy na łyżwy, kiedy pojedziemy na jarmark, kiedy, kiedy i kiedy i kiedy. A ja jestem taka dobita, matko jedyna. Dobra, nie przedłużam, słuchajcie, robię makijaż, żeby poudawać, że jest super. Super wyglądać nie będę, ale może chociaż ciut, ciut lepiej. Zrobię sobie włosy, rano myłam głowę, jak jest jeszcze taka półsucha, półmokra. Wyprostuję sobie, już córeczko! Wyprostuję sobie po prostu dzisiaj włosy. Dobra, nie przedłużam, do później. Dobra, stylówka na dziś, żeby było wygodnie, żeby było świątecznie. Spódniczka, koszulka. Spódniczka to jest House, kupiona na Vinted, koszulka H i M, H and M, H and M, a sweterek kiedyś z mojego sklepu, który kiedyś prowadziłam. Taka jestem, gotowa na łyżwy, na nowy dzień. Hej, jesteśmy gotowe dziewczyny, tak? No, troszkę humor lepszy. Mąż poszedł właśnie do Ignasia, a my zmierzamy, idziemy do dziadków najpierw, pomóc im, co tam mówiłam, a potem jedziemy tak na jarmark bożonarodzeniowy do Niemiec. Zobaczymy, co tam słychać. Wiosna dzisiaj w powietrzu, dlatego czapki nawet nie brałam. Ale śmieszne. Dobra, do później. Patrzcie, jaka cudna choina rodziców.
No,
Przepiękna.
miał być ten łańcuszek, ale że tu światełka wszędzie są, a w dzień słońce świeci prosto na choinkę, to, to nie zapalają.
No tak, bo teraz się nie świecą. Masz rację, babcia. Ale jest piękna.
Dopiero na wieczór.
W ogóle już pięknie, świątecznie.
Should
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
A jeszcze nic nie widział, że jest szczęśliwa.
old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. And surely you'll buy your pint cup, and surely I'll buy mine. We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Cześć kochani, jesteśmy ponownie, słuchajcie, zmierzam z Łucją, bo miała ochotę ze mną wyjść jeszcze.
Przepraszam, mamo.
Nic się nie stało, myszko. Do paczkomatu, bo sprzedałam przed chwilką kombinezon taki świąteczny. No i niech ta paczka dojdzie do świąt, więc idziemy, a ja już ledwo żyję, wiecie, po takim śnie, którego można powiedzieć, że wcale nie było. Po tym całym jarmarku świątecznym było fajnie, było bardzo miło, szczególnie dlatego, że byłam z moją mamą. Hej, córunia. Z Ignacym wcale nie jest dobrze, ma ponad trzydzieści osiem stopni, co prawda nie wymiotuje, no ale jest jak jest. Standardowo, powiem wam, że ten, ten okres jest jakiś pechowy. W tamtym roku w ogóle tak nie było, a w tym po prostu te jelitówki mnie po prostu wykończą, <laughs> szczerze wam powiem. I jestem taka zmęczona, żeby nie ta paczka, to już dawno byłabym ze zmytym makijażem i w piżamie sobie po prostu się szwendała po domu. I taki mam plan. Wrócę do domu, biorę prysznic, przebieram się w piżamę i będę sobie już tak komfortowo spędzała ten dzień. E, powiem wam, że zamiast pojeździć z Łucją na łyżwach, cudowna zamiana, byłyśmy w McDonaldzie.
Ale już Wam tłumaczę dlaczego. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że podeszliśmy tam w Niemczech do, no tam, gdzie wypożyczają łyżwy, a pani do mnie mówi, że była dwunasta trzydzieści. E, nie, dwunasta piętnaście, że do trzynastej trzydzieści jest przerwa, znaczy jest jedna grupa, o trzynastej trzydzieści możemy wejść. Ponad godzina. Łucja już tak marudziła, słuchajcie, przeszliśmy cały ten jarmark, okazało się, że jeszcze czterdzieści minut mamy. Więc postanowiliśmy udać się na lodowisko do miasta, do nas, do Polski. Dzwonię, jedziemy już z moją mamą.
Ale zamkniemy.
No, nawet nie zamknięte, tylko dzwonimy na lodowisko, a oni mają przerwę techniczną codziennie od trzynastej do czternastej piętnaście. A było po trzynastej, kolejna godzina czekania. No i Łucja była tak rozczarowana, że babcia, jak to moja mama, mówi, a Łucja, może pojedziemy do McDonalda, kupię ci zestaw z zabawką.
O. A potem pojechaliśmy. Tak, ale nie było tam tego kotka.
Nie było kotka, więc co wzięliśmy? Tak, więc skończyło się na nuggetsach i frytkach.
Seple!
Cudowna zamiana, zamiast uprawiać sport, były frytki i nuggetsy. No ale Łucja jest przynajmniej szczęśliwa. Wpadłyśmy jeszcze na sam koniec do Biedronki.
Mama, co ten cekełek tu?
Kupiłam lody do domu. No nie wiem, odpadł. I tyle. I taki nasz dzień. Dobra, ledwo w ogóle idę, ledwo niosę ten telefon. Obym przeżyła ten dzień do końca.
Mama?
O, a ja taka ładna jestem. Jest taka wczesna godzina, a ja już sobie, słuchajcie, prysznic, piżama. Jest mega wczesna godzina, jest szesnasta. Ja już jestem w piżamie. Tak. E, piżama, prysznic, maseczka i odpoczywam. Nogi wyciągam, słuchajcie, oglądam, a jutro cały dzień nie wyłażę z łóżka. Taki plan. Mhm. Jak już widać po świetle, to już koniec dnia, dzień dobiega końca. Dla mnie to już jest noc od szesnastej, bo wiecie, jaki jest dzisiaj mój mega spadek energii. Chociaż teraz nie jest najgorzej, jeszcze na pewno z mężem usiądziemy kontynuować nasz serial. Ugotowałam sobie zupę na kolację. Miałam taką ochotę na barszcz, że ugotowałam barszcz i zapomniałam wam powiedzieć, że rzuciłam gdzieś ten tekst, że ściągnęłam wszystkie paznokcie, ale dlaczego nie przykleiłam? Ściągnęłam, bo po prostu był ósmy albo dziewiąty dzień noszenia ich. I zamiast doklejać ten jeden, to postanowiłam ściągnąć wszystkie i stwierdziłam, że do świąt nie przyklejam, dlatego że łatwiej mi będzie lepić pierogi i przygotowywać wszystko. Natomiast dosłownie w dzień Wigilii, czego wy widzieć nie będziecie, ale może jakieś zdjęcie opublikuję i tak dalej, dokleję sobie już paznokcie i już do nowego roku ponoszę, na nowy rok sobie założę nowe. Więc na razie po prostu nie kleję, no tak po prostu odżywkę nałożyłam na paznokcie i tyle. Słuchajcie, dzień dobiegł końca, mimo tego, że był burzliwy, nerwowy na początku, stresujący. Dalej nie jest wszystko super, bo tak jak mówię, mam chorego syna w domu. Natomiast było dużo pozytywnych akcentów. Spotkałam się z mamą, z babcią, z moim tatą, posiedziałam troszkę u nich, pojechaliśmy na ten jarmark świąteczny, byłam z mamą na zakupach. Byłyśmy w McDonaldzie, co prawda my nic nie brałyśmy dla siebie, no ale byłyśmy. No i co? Fajnie się rozmawiało, było przyjemnie. Nawet jak montowałam teraz ten kawałek właśnie z tą muzyczką, a ja uwielbiam tą jazzową muzykę, więc dodałam to, co ja lubię.
To tak sobie pomyślałam, że fajnie było, że to był jednak dobry dzień. Faktycznie po burzy wychodzi słońce i jakoś tak pozytywnie już się kończy ten dzień. I bardzo się cieszę, że jutro jest weekend. Przegadamy jutro pół dnia, bo ja nawet chyba spaceru jutro nie zrobię. Bardzo bym chciała dzisiaj się wyspać. Jeżeli mi się nie uda, to dospać w dzień jutro, bo od tego jest niedziela. Kolejna niedziela już, to już ostatnia niedziela przed świętami, to już będzie dom święta, więc ja już dla Was nie będę nagrywać, słuchajcie, więc zostaje nam ostatni tak naprawdę tydzień. Ostatnia niedziela i ostatni tydzień nagrywek przed nami. Dobra, kochani, trzymajcie się cieplutko. Ja idę już kłaść Łucję i sama uciekam do męża odpoczywać. Miłego dnia Wam życzę, miłej niedzieli. Właśnie, bo jak Wy to oglądacie, to już jest niedziela. Miłej niedzieli, odpoczywajcie, korzystajcie i do zobaczenia już jutro. Pa! A w dzisiejszych okienkach standardowo, jak nie mydło, to bomba, ale genialna spinka przy mojej fryzurze będzie idealna. Jeszcze kolor cudowny, dla mnie idealny, taki beżowy. Super, okienko z Essence podoba mi się niezmiernie. Do jutra, kochani, pa!